Okej, robimy.
Lava lamp!
Zaczynamy od tego, żeby wlać olej. Proszę, wlewasz?
Aha. Wow, Cały kubek.
No, dawaj, dawaj. Pół kieliszka. Myślę, że możesz w zasadzie cały wlać. Co mamy?
Wystarczająco?
Jeszcze troszeczkę? No, dawaj cały. Subcio.
Dużo oleju.
Okej, teraz wlewamy wodę tyle, żeby było gdzieś dotąd wszystkiego, dobra? Gdzieś dotąd.
Cały kubek.
Nie, nie będziesz cały.
Więc
Wlewaj, ale tak powiem Ci ile. Okej, myślę, że już. Widzisz, co się zrobiło? Gdzie jest teraz woda?
Na dole.
Na dole. Mhm, bo ma inną gęstość, tak? Niż olej.
Hej, popatrz, taki ciemniejszy i jaśniejszy, i jasniejszy i bardzo jasny.
Daj jeszcze troszeczkę wody. Daj jeszcze troszeczkę wody. Jeszcze troszeczkę? Jeszcze? Okej. I teraz barwnik. Tylko uważaj, żebyś się nie pobrudziła, dobra?
Okej.
Dawaj kropelkami. Po kolei.
Ile?
No tak może z 10. Zobaczymy.
Raz, dwa. Ile to było?
O, ciekawe, czego one idą aż na sam dno. Myślałam, że zostaną na oleju. Taki był plan.
Czy to wystarczająco?
Zostanie na oleju?
Niektóre stoją tutaj i niektóre stoją tutaj.
<laughs> Dawaj jeszcze. Może nasz barwnik ma troszeczkę inną gęstość niż ten, co był w filmiku.
A ten stoi.
No nic, zobaczymy, czy nam wyjdzie w taki sposób też.
Ostatni. Ile jeszcze?
No daj jeszcze trochę, żeby były kolorki.
Ile?
Wiesz co, nie wiem, bo w filmiku im zostawiało się to na oleju, a nam się spada do wody. Może mieli innej gęstości produkty. No daj jeszcze ze 4, 3 może?
3.
No okej, zobaczymy, czy zadziała.
Ale to wygląda jak czarny.
Uważaj.
Mam wszystko jak... Wow.
I teraz sztuczka polega na tym, żeby wrzucić taką specjalną tabletkę. I zobaczymy, czy to zadziała, czy nie. Tylko nie tak z pluskiem, tylko tak delikatnie wrzuć, dobra?
Okej.
Proszę. No i zobaczymy, czy coś się zadzieje.
Poszło na dół. Bańki idą na górę. Ej,
Kolor się zrobił na dole.
i kolor... I bardziej, wygląda bardziej jak wulkan.
No ale też wygląda fajnie.
Wygląda jak wulkan, co eksploduje. Pójdź na górę!
<laughs> No wow.
Ha, zobacz.
Poza górę. Poza górę. Poza górę.
Wow. O, zobacz teraz na boku, zobacz, jakie kropki się dzieją.
Wow.
Nieźle, co?
Fajowe.
Wygląda jak winogrona trochę.
To chyba, dlaczego się nazywa Grape Violet?
<laughs>
Spadają grapes.
Nieźle nam to wyszło. Piona. Kończymy?
Majowe.